Cześć, witajcie na moim kanale Pewne Używane A F Cars. W dniu dzisiejszym, znaczy tego wieczoru andrzejkowego, nowa dostawa Citroena C cztery Picasso. Tak wygląda. No i to już podczas zakupu widziałem, tutaj ma taką obcierkę na drzwiach i na progu. Postaram Wam się jeszcze coś dzisiaj dograć, jak samochód zjedzie z autolawety. Witajcie z powrotem. Ja już dopełniłem wszelkich formalności związanych z odbiorem C cztery Picasso. Jak Wam wspomniałem na początku, odbiór samochodu ma miejsce w Andrzejki. Jest coś po godzinie dwudziestej, także za wiele już Wam tak naprawdę nie dogram, bo nic tak naprawdę nie widać. Przejedziemy jakiś odcinek paru kilometrów w stronę mojego domu. No cóż, napomnę tylko wersja Exclusive, rocznik dwa tysiące trzynasty, silnik jeden sześć H D I, sto piętnaście koni mechanicznych. Pokażę Wam w środku, włączę tylko lampę. Mamy tutaj dwukolorową, skórzaną tapicerkę, jest to pełna skóra. Mamy elektryczny fotel pasażera, kierowcy. Mamy też tutaj do tego szklany dach. Także wersja naprawdę mega dobrze doposażona. Zobaczymy, co tutaj w tej reklamówce jest, bo aż mnie to ciekawi. Tu jest. Zobaczcie, jak jest tutaj wszystko popisane, łącznie z przebiegami. Trzeba będzie otworzyć te koperty, zobaczyć, co tutaj jest. Tu jest, widzę, książki. Także to znak, że jakaś tutaj dokumentacja od samochodu jest. Ktoś skrupulatnie to tutaj sobie zapisywał, prowadził. Wnętrze wydaje mi się, że naprawdę dobrze utrzymane.
No, klapa oczywiście elektryczna, no ale to jeszcze pokażę Wam e, no po prostu w kolejnym dniu nagrań. Wyłączę lampę, o, zasunę szybę. No i cóż, zegary. Trzeba uzupełnić ciśnienie w oponach. Rezerwa na sześćdziesiąt kilometrów. O, uzupełnię paliwo w dniu jutrzejszym. Ekspo- A, muszę sobie do fotel tylko. Elektryka fotela tutaj działa. No cóż, jedziemy. A, jeszcze wspomnę, reflektory mamy tutaj ksenonowe, jak to w ekskluzywie, naciąg pasów i one działają. Oczywiście samochód jest ubezpieczony, żebyście nie myśleli, że jadę samochodem bez ubezpieczenia, więc jest on ubezpieczony. Co tutaj? A, jak kierowcy wożą, to po prostu wykręcają antenę, żeby się nie złamała. Więc trzeba będzie ją wkręcić. Nie będę tu jakoś mocno go w tym momencie nadwyrężał, bo jeszcze jest, krótko mówiąc, zimny. Zwróćcie uwagę, jak to reflektory są tutaj skrętne, ksenony. I to działa. Zapalmy długie, działają. Co Wam mogę powiedzieć? No, sprzęgło na pewno jest miękkie, pracuje na ten moment. Wszystko dobrze, no wiadomo, trzeba to wszystko jeszcze potestować, ale na razie wydaje się, że wszystko jest ok. Kontynuujemy materiał z nowej dostawy Citroena C cztery Picasso. To, co już wiecie, co przekazałem Wam w dniu wczorajszym, silnik jeden sześć H D I o mocy sto piętnaście koni mechanicznych, wersja wyposażenia Exclusive, ale mówimy tutaj o naprawdę top doposażonym ekskluzywie. W dniu wczorajszym no już nie udało się pokazać Wam za wiele ze względu tego, że była noc. No i w tym momencie zaprezentuję Wam bardzo dokładnie ten samochód. Zapamiętajcie sobie tablicę. Przechodzimy do bagażnika, a w bagażniku znajduje się złoto. Według mnie to złoto znajdowało się w tej niepozornej reklamówce, a w reklamówce były Te dwie oto koperty, a w nich była cała historia serwisowa tego samochodu. W każdej z tych książeczek są faktury, są opisane po prostu datami. Zwróćcie uwagę też, jakim trzeba być detalistą, jak poprzedni właściciel tego samochodu, żeby oprócz tego, że ma całą historię na fakturach, pisał jeszcze to wszystko łącznie z datami, przebiegami i tym, co było robionego na kopertach. I teraz prześledźmy to. Mamy tutaj rocznik dwa tysiące piętnasty. Nie będę pokazywał Wam wszystkich tych faktur ze względu tego, że ja, żeby to przeglądnąć, poświęciłem około dwudziestu minut. szesnasty, czyli mamy tak, piętnasty, szesnasty, siedemnasty, osiemnasty. Tu macie parę tych książeczek. dwudziesty, dwudziesty pierwszy. Tu mamy dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty. Ta koperta z datami, przebiegami, tym co było robionego. Mamy tutaj broszurę plus nawet fakturę zakupu z A S O. Pozwoliłem sobie wyciągnąć z tej książeczki z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Mamy fakturę z A S O Citroena, czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. To, co Wam mówiłem, żebyście zapamiętali sobie tablicę. Macie tutaj tablicę, numer nadwozia. Zapamiętajcie sobie go też. Pokażę Wam tutaj na tabliczce znamionowej, żeby nie było, że dotyczy to jakiegoś innego samochodu. Macie przebieg sto siedemdziesiąt jeden tysięcy osiemset pięćdziesiąt trzy kilometry i zwróćcie uwagę, mamy tutaj informację o wymianie rozrządu wraz z pompą wody. Wpiszcie sobie ten numer w Google i wyskoczy Wam, że jest to pasek rozrządu wraz z pompą wody. Więc na to potwierdzenie mamy. Generalnie, jeżeli ktoś ma znajomego, kto mówi biegle po francusku, może zadzwonić do tego dealera i taka informacja zostanie udzielona. Więc to jest to złoto według po prostu mnie, co można znaleźć w takiej niepozornej reklamówce. Szkoda, że nie euro, oczywiście, oczywiście żart. No i jak już wiecie, mamy klapę elektryczną, do tego mamy czujniki parkowania tył, jak i przód, do tego mamy kamerę cofania i co za tym idzie, mamy jeszcze tutaj czujniki martwego pola. Przechodzimy do takich spraw jak uszkodzenia lakiernicze. To, co już Wam w dniu wczorajszym pokazałem, no to mamy tutaj uszkodzony próg. Wjechało to troszeczkę na błotnik, no i ryska przez całe drzwi. No według mnie nie jest to nic poważnego, no ale każdy oceni to po prostu sam. Mamy panoramiczną szybę, reflektory ksenonowe, także no jak mówię, top wyposażenie, jeżeli chodzi o tego Citroena. Mamy tutaj jeszcze szklany dach, nagłośnienie J B L-a, światła trzy D L E D z tyłu. No i cóż, oprócz tego, co Wam pokazałem, jeżeli chodzi o tamte uszkodzenia lakiernicze, co będziemy lakierować, no, no na pewno będziemy regenerować felgi. Utleniło się po prostu aluminium. No i cóż, no trzeba będzie niestety, ale to po prostu zrobić. No nie będzie na pewno tak samochód sprzedawany, ale w zasadzie jest to, e, krótko mówiąc, standard dla tych felg. No i cóż, przejdziemy do środka. Oczywiście będziemy też mierzyć samochód miernikiem lakieru, a chociaż może wykonajmy to od razu, a wnętrze będziemy pokazywać z wyposażeniem później. To, co Wam powiedziałem, naprawdę mamy tutaj top wyposażenie, zestawienie kolorystyczne, moim zdaniem super. No ale e, nie każdemu to musi przypaść do gustu. I mierzymy ciach. Jak na razie widzę tutaj, że nie ma żadnych odchyleń, e, więc wszystkie tutaj elementy jak na razie w oryginale, ale oczywiście zmierzymy tutaj jeszcze elementy konstrukcyjne w środku, żeby nie było wątpliwości. Czyli tutaj wnęka po stronie lewej ok, tutaj tak samo. Klapy nie pomierzymy ze względu, że jest plastikowa, no ale wnęki pomierzyć możemy, bo to akurat nie stanowi żadnego problemu. Czyli tutaj ta lewa wnęka ok, czyli, czyli tutaj też mamy oryginał. Przechodzimy do strony prawej.
Oczywiście samochód będzie czyszczony. To wszystko będzie zrobione. No widzicie go tak sotę, jak po prostu przyjechał. Tu jak to uszkodzenie nie był lakierowane. A, jeszcze zapomniałem, trzeba by Wam tutaj zmierzyć po prawej stronie te wnęki. Czekajcie, bo aj, woda. Jak się krzywo dołoży miernik, to później głupoty wychodzą. No i cóż, czyli według tutaj pomiaru, jeszcze może tutaj dach, e, oryginał. No ja przynajmniej nie wychwyciłem e, czego, no nie wychwyciłem tutaj żadnych nieścisłości. No jak e, na początku też materiału, powtórzę jeszcze raz, wersja wyposażenia Exclusive. Mamy tutaj dwukolorową skórę, nie wiem, takie cappuccino, brąz, no według mnie wygląda to świetnie. Boczek też z przeszyciem skórzanym. Jak mówię, no widzicie go bezpośrednio, jak przyjechał. Wczoraj też Wam jakiś zaczątek pokazywałem. Normalne ślady użytkowania. Samochód i tak będzie czyszczony w środku. Oczywiście będzie też sprawdzane. Zwróćmy uwagę tutaj na roletki. No po raz kolejny może Wam jeszcze raz tutaj pokażę bagażnik. Tą fakturkę tylko z danymi poprzedniego właściciela odwrócę. No cóż, mamy tutaj koło dojazdowe, zestaw. Zestaw jest.
I przechodzimy tutaj od strony lewej. Nie no, ta tapicerka generalnie, no ja też tak przyglądam się. Wiadomo, no, że przed mm, przyjechaniem tutaj pod myjnię obejrzałem sobie, no ale naprawdę muszę stwierdzić, że dobrze utrzymana jest ta skóra, nie jest zniszczona. A to co wam mówiłem już, J B L-a nagłośnienie. J B L, wszędzie te oznaczenia. Mamy fotel kierowcy z pamięcią. A jest w tym momencie w tryb uśpienia wszedł. No i cóż, wejdę do środka, odpalę go. A, sprzęgło wypadałoby wcisnąć, bo przyzwyczaiłem się do pięćset osiem w automacie jest i, i przez to się przyzwyczaiłem. A, jeszcze z rana, bo wczoraj widzieliście, że było tam odciśnienia w kołach. Uzupełniłem ciśnienie, było w prawym tylnym kole mniej. No i przeprowadza się to reinicjalizację. Jeszcze słuchajcie, wyjmę kluczyki, pokażę Wam dwa oryginalne kluczyki piloty. No cóż, może przejdziemy, zanim tu jeszcze będę pokazywał wyposażenie, to przejdziemy pod maskę. No silnik tutaj według mnie pracuje, no według mnie, no po prostu pracuje dobrze. Ja tutaj nie mam żadnych uwag co do jego pracy. Wygłuszenie pod maską całe. No, śrubunek tutaj widzę nieodkręcany. Tutaj po osłonie nic nie widać. Akumulator też w tej historii e, widziałem, że był wymieniany. No co prawda nie był e, tak świeżo, bo chyba w dwudziestym czy dwudziestym pierwszym był wymieniany. No cóż, silnik pracuje. Według mnie okej, no według mnie, no po prostu pracuje dobrze. Eee, co? Eee, mamy jeszcze tutaj alarm. Tutaj mamy e, włącznik, wyłącznik alarmu.
Dyfuzor zapachu, zapachów. Co tu jeszcze mamy? Park Assist, czyli wjazd na miejsce parkowania, tak zwana koperta, wyjazd z miejsca parkowania, parkowanie prostopadłe. To są manewry automatycznego parkowania, czujniki martwego pola, niezamierzone przekroczenie linii, światła drogowe automatycznie, czyli z krótkich na długie. No jest tutaj troszkę z tego wyposażenia w tym samochodzie, no w końcu jest to wersja wyposażenia Exclusive. Nawiew działa po jednej i po drugiej stronie, leci ciepłe powietrze, no to znak, że nagrzewnica jest w stanie ok. Radio, no mamy tutaj J B L, ale nie będę tego puszczał w tym momencie, znaczy no ktoś jak przyjedzie będzie testował, bo YouTube blokuje muzykę. No jest tutaj tych opcji troszkę, zestaw głośno mówiący. Mamy kamerę cofania, która, która działa. No i chyba będziemy się powoli tutaj zbliżać do końca. No wczoraj odbyliśmy jazdę testową, no ja też tutaj nie będę jakoś sobie zbytnio przedłużał, jest niedziela. Wczoraj też trzeba było samochód po dwudziestej odebrać. W sumie dzisiaj dziesiąta dwadzieścia osiem, jak wyszedłem z domu, chyba godzina była coś koło dziewiątej. Ale w poniedziałek nie będę miał tutaj czasu po prostu zbytnio nagrywać. Od razu jestem umówiony do mechanika, może by go zaprowadzić, żeby sprawdził, bo swoją drogą, że historia serwisowa jest, no to i tak wypada go sprawdzić. A tutaj jeszcze mamy gniazdko dwieście trzydzieści, dwa porty U S B, AUXa. A tutaj jeszcze mamy czytnik płyt. O, tutaj mamy tę funkcję masażu. No słuchajcie, no naprawdę jest, jest o czym tu rozmawiać. Ja te samochody generalnie bardzo lubię. Bardzo dobrze doposażone. Światełka, to co już Wam mówiłem, z efektem trzy D L E D. No i co jeszcze mają e, z pierwszego roku produkcji Citroeny C cztery Picasso? Przede wszystkim na plus mają wszystkie cztery klamki z systemem A D M L i do tego Mają tutaj nie chromowe, tylko tą, e, takie tak zwane piano black. No musicie to wiedzieć, że nic z tym nie poradzicie, ale w większości Citroenów C cztery Picasso, jeżeli jest tu chrom, no to on po prostu po pewnym czasie, e, pęcznieje i w zasadzie nic nie jesteśmy z tym w stanie zrobić, oprócz, e, po prostu wymiany. Podświetlenie tablicy widać, że jest ok. Te światła tutaj działają. No fajne jest to zestawienie kolorystyczne, biały plus czarny szklany dach, ta czarna wstawka, ta szyba termiczna z przodu, nie wiem, z takim złotym, złotą poświatą. Mamy reflektory ksenonowe, te światła L E D u góry, no to jest tylko po prostu efekt nagrania. One w rzeczywistości świecą światłem, krótko mówiąc, ciągłym. Więc chyba tak, no cóż, pomiar miernikiem lakieru Wam pokazałem zewnętrznie, plus po części wyposażenie, silnik, po części też historię serwisową, więc na ten moment macie wiedzę, że ma ten samochód historię serwisową, lakier jest oryginalny. Wiadomo, to co powiedziałem, trzeba go sprawdzić. W poniedziałek pojedzie na warsztat, będzie sprawdzany, będziemy regenerować alufelgi. Tutaj trzeba będzie to polakierować. No i tyle. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału na YouTubie. Wpadajcie też na Instagrama, bo tam wcześniej wrzucam zdjęcia samochodów, które zakupiłem. A jak nie macie Instagrama, to wyświetla Wam się numer do mnie. Śmiało dzwońcie. Jeżeli będzie Was interesował jakiś Peugeot, Citroen, to oczywiście zapiszę kontakt i będę miał po prostu na uwadze, że taki samochód szukacie. Także trzymajcie się, cześć i do usłyszenia.